Gazeta Wyborcza nie byłaby sobą, gdyby nas ponownie nie uraczyła jakimś paszkwilem. Oto w dniu 1 sierpnia tego roku, w rocznicę 75. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, gazeta uczciła ją w sposób bardzo specyficzny. Niby nawiązując do rocznicy powstania, wytknęła panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, że obejmuje patronat nad 75. rocznicą powołania Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Jakiś, nie wiem, wykształcony czy jakiś niepełno sprytny historyk z tejże gazety o nazwisku Mirosław Maciorowski stworzył tekst pod tytułem Dziś hołd powstańcom, jutro faszystom. Czyli ludzie, którzy brali udział w Powstaniu Warszawskim z formacji Narodowych Sił Zbrojnych, są faszystami. Czyli kto z kim walczył? No właśnie. Zamęt, który tworzy gazeta, trwa już 30 lat. Świetnie skomentował swego czasu wystąpienia pisemne w Gazecie Wyborczej owego pana Maciorowskiego jeden z czytelników. W komentarzu pod jego tekstem napisał, bo tam się Maciorowski powołał na tekst rzekomo naukowy, rzekomo bardzo solidny, profesora Rafała Wnuka z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. I ten komentator, czytelnik napisał o nim tak. Artykułem paranaukowym Rafał Wnuk się ośmieszył. Potem został ośmieszony przez innych historyków. Gdy zaproponowano mu debatę o brygadzie, odmówił, powiedział, że się nie zna. Gdy przeszukamy jego bibliografię, to artykułów o brygadzie znajdziemy równe zero. I jest to całe podsumowanie plucia, gdy się nie umie znaleźć argumentów. O manipulacjach tegoż było na tyle głośno, że sam okrakiem z tego się wycofał. Ciekawe, czego potem gazeta nie puściła. Mogłoby to być podsumowanie, ale musimy tu wyjaśnić szerzej. Otóż tenże historyk, czy prawie historyk Maciorowski z Gazety Wyborczej posługuje się wiedzą, jaką zaprezentował na łamach tejże gazety 3 lata wcześniej profesor Rafał Wnuk. On tam napisał oczywiste bzdury, zawarł tam nieprawdę. Jak można, będąc na takim poziomie uniwersyteckim, będąc człowiekiem utytułowanym, robić takie rzeczy? Po pierwsze, nazewnictwo, nazwiska, stopnie wojskowe. To jest to, na co zawsze wyczulam, żeby mieć wiedzę, z kim mam do czynienia, kto się na czym zna, a na czym się nie zna. To jest poziom profesora Rafała Wnuka. Nie zna się, ale poszedł dalej. W jego przekazie, który on prezentował na łamach Gazety Wyborczej, możemy się dowiedzieć, że Brygada Świętokrzyska i Narodowe Siły Zbrojne nigdy nie podporządkowały się rządowi polskiemu na uchodźstwie i nie scaliły się z Armią Krajową. To jaki to ma być zarzut? Część się scaliła, olbrzymia, część rzeczywiście nie. Ale takiego przymusu nie było. Scalenie było dobrowolne. To nie była przystawiana broń do skroni i masz się podporządkować czy nie. Ludzie mieli bardzo różne zdania. Jeśli Traktujemy polskie państwo podziemne jako całość, to naturalną rzeczą jest to, że była w nim jakaś władza, jakaś orientacja, która była związana z rządem, z prezydentem, ale istniała także opozycja. To tak jakbyśmy dzisiaj odmówili istniejącej opozycji udziału w państwie polskim, gdybyśmy ich całkowicie wykluczyli. Niektórym może by się to oczywiście przydało, ale z formalnego punktu widzenia tak przecież nie jest. Narodowe Siły Zbrojne, także z tej części niescalonej z AK, brały udział w Powstaniu Warszawskim. Wcześniej przekazywały całe swoje struktury, tak jak w Okręgu Warszawskim, tą część wywiadu i kontrwywiadu, dla potrzeb Polskiego Państwa Podziemnego już w 1943 roku. Ich dowódca, kapitan Ojrzyński, pseudonim Czarniecki, walczył później w powstaniu i na Saskiej Kępie, gdzie walki ustały bardzo szybko, przez jeszcze wiele dni stosował partyzantkę antyniemiecką. Po wojnie go komuniści zamordowali. Mamy do czynienia z manipulacjami, z fałszem, z niewiedzą. Właściwie nie wiadomo, czego jest więcej. I znowu profesor Wnuk odwołuje się do rzeczy, która jest dawno wyjaśniona, zbadana, opisana, udokumentowana, do tak zwanych wydarzeń z 8 września 1944 roku pod Rząbcem. Otóż tam Narodowe Siły Zbrojne, czyli część Brygady Świętokrzyskiej, rozbiła zgrupowanie komunistyczne. Ono składało się z sowieckiego desantu, szturm 11-osobowego i z tego, co Sowieci zdołali zgromadzić wokół siebie, czyli przeciągnąć na swoją stronę Ostlegionen i SS Wachtmannschaften, czyli Sowietów w służbie niemieckiej pod nadzorem SS. To byli ludzie, którzy jeszcze kilka dni wcześniej pacyfikowali okolicę. I ze wspomnień komunistów z tamtego okresu, z tamtego miejsca, z tamtych wydarzeń wynika, że pierwsze, co z nimi zrobiono, to odebrano im broń, bo sami komuniści brali się tych nowych, rzekomych swoich sojuszników. Bali się, co oni mogą im zrobić. Nic dziwnego, bo to byli przecież zawodowi mordercy. I także tu faktografia jest przez profesora Wnuka całkowicie pokaleczona. Rzekomo Brygada Świętokrzyska podjęła współpracę z Niemcami, natomiast nie chciała podjąć współpracy z AK. To jest ordynarny fałsz. Brygada Świętokrzyska była uczestnikiem akcji Burza. Brała udział także wspólnych z Armią Krajową w walce z Niemcami, jak choćby na początku września pod Radoszycami. I mamy kompletne sprawozdania niemieckie. Żeby być tu już bardziej obiektywnym, tam mamy wprost mowę o tym, że były to oddziały band narodowo-polskich. Niemcy wiedzieli, że to nie są sojusznicy, a ci, którzy kilkadziesiąt lat później powinni się na tym znać, jeśli zabierają głos, nie znają się albo znają się i specjalnie robią coś, czego robić nie wolno.
Tego typu manipulacje służą tylko jednemu – deprecjonowaniu naszej historii. Jeśli mamy obchody 75. rocznicy Brygady Świętokrzyskiej, jedynej polskiej jednostki wojskowej, która w maju 1945 roku uzyskała uznanie Amerykanów, została uznana za jednostkę sojuszniczą i jako jedyna polska jednostka wojskowa otrzymała prawo noszenia oznak armii amerykańskiej. Żadna inna nie. A przecież Amerykanie bardzo starannie brygadę sprawdzili, także przesłuchując wyższych oficerów niemieckich. Nie znajdując śladów kolaboracji, uznali brygadę za sojuszników i jako sojuszników ich potraktowali. Ile lat jeszcze, ile wody w Wiśle musi upłynąć, żebyśmy doszli do normalności, żebyśmy mogli mówić o sprawach naszych w taki sposób, jak powinno się mówić, żeby to przestała być ideologia. Nie, Gazeta Wyborcza nie odpuści. Przez 30 lat zieje jadem, przez 30 lat oczernia, przez 30 lat wyzywa i przez 30 lat kłamie. Osławione wystąpienia na temat Powstania Warszawskiego, które miały miejsce 25 lat temu, które ciągną się do dziś, bo gazeta nigdy za to nie przeprosiła, są synonimem tego, że gazeta to jest po prostu fałsz. To, co oni napiszą, to, co oni wymyślą, jest łatwe do weryfikacji. Z jednej strony dobrze, bo łatwo ich ośmieszyć, ale z drugiej strony to też świadczy o kondycji polskiego społeczeństwa. Są jednak jacyś czytelnicy, są jacyś kupujący i jeszcze są tacy, którzy w to wierzą. No ale co zrobić? Ludzie wierzą w Babę Jagę, wierzą w meteoryty, wierzą, że Ziemia jest płaska. Dlaczego mają nie wierzyć w gazetę i w jej proroka Adama Michnika? Trudno.